Był raz sobie pewien misio. Nie puchatek, co znał Krzysia, tylko zwykły i nie żółty, a na grzbiecie futro z misia. Miodek lubił, chociaż bardziej preferował słodką kawę. Palił pety towarzysko, kiedy miał, to palił trawę, czasem siadał na polanie, kiedy inni spali nocą. Patrzył w księżyc, wzdychał głośno i rozmyślał nie wiem po co. Golił pachy dla higieny, kudły czesał dla zabawy, wsadzał łyżkę do kubeczka, kiedy nie popijał kawy. Grube palce miał do esów, kiedy trzymał swą komórkę i głupiemu się marzyło, żeby spłodzić piękną córkę. Ale w lesie chętnych brakło, wszystkie panny już zajęte, choć królicy się podobał, czuła doń namiętną miętę, ale jemu to nie bardzo. Mówiąc tak pomiędzy nami, gdy szedł w krzaki za potrzebą, to podcierał królikami. W takiej oto sytuacji bądź tu mądry i pisz wiersze. Duże uszy go znudziły i by wolał trochę mniejsze. Chodził przeto osowiały, ryczał w lesie barytonem, nie spał w nocy, w rezultacie gały strasznie miał czerwone. I tak chodził po polanie, aż raz wlazł na małą górkę i zobaczył długą kitę, właścicielkę jej wiewiórkę. Kita błysła mu przed pyskiem, paszczę rozwarł jak idiota, jak popatrzył, to oszalał, na jej punkcie dostał kota. A ta w sumie też zdziwiona i zamarła tak jak stała. Miś zawstydził, kiedy poczuł sygnał wprost ze swego ciała, zakrył liściem się czym prędzej, by nie wzięła go za zboka, bo to było dość widoczne tak po pierwszym rzucie oka. Ta udała, że nie widzi i spytała, co pan tu? A ten stał i chciał coś mądrze, ale wyszło głupie muuu. Morał krótki tej bajeczki, jakby babcia powiedziała, nie dasz rady na logikę, gdy sygnały płyną z ciała.